Zobaczcie, jak obecnie producenci samochodów o nas dbają w tych nowszych autach. No nie tylko nowszych, to jest dwa tysiące szesnasty Citroen C trzy, jeden sześć dieselek. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie jest zalane olejem. Ten silnik cały z tyłu pływa. Kamerka nawet tego nie odwzorowywuje. I producenci o nas dbają, bo to jest po prostu dodatkowy taki układ smarowania, żebyśmy nie mieli problemów z odkręceniem świec żarowych, wtryskiwaczy. Tu ładnie wszystko nam pływa. No nie będzie z tym problemów, bo to ładnie jest nasmarowane. Nie wiem od ilu lat. Silniczek ładnie cały pływa, także każda śruba się odkręci. Właśnie wyjmuję rozrusznik, bo chyba trochę się przesmarował i, i no, skończył swój żywot. Chyba troszkę do, za dużo dostał po prostu tego oleju i, i tych wszystkich smarnych tutaj komponentów. Z ropą pewnie włącznie, bo wymieniając filtr paliwa, który jest tutaj, też pewnie każdy